Cześć, witajcie w kolejnym filmie na kanale Westin Fishing Polska. Dziś jadę się spotkać z Łukaszem Doeringiem, Dero dla znajomych. Świetny wędkarz, świetny zawodnik z ogromnym doświadczeniem. Wędkarz, który startuje na jednych z największych zawodach w Europie o randze międzynarodowej. Łowi grube ryby, jak każdy praktycznie z nas upatrzył sobie, czy wyznaczył za cel łowienie największych sandaczy, szczupaków, okoni. Aby jednak znaleźć odpowiednie miejsce do tego, żeby przedstawić Wam jego metody, sposoby łowienia, ponieważ łowi naprawdę grubo, postanowiliśmy, że spotkamy się w takim bardzo neutralnym punkcie, łączącym jakby dwa światy, polskie wędkarstwo i to europejskie. Grube, fajne europejskie wędkarstwo z grubymi rybami. Tym miejscem jest Rugia. To właśnie tu postanowiliśmy spotkać się razem i spróbować złowić grube okonie, sandacze i szczupaki.
Okej. <laughs> Siema, Radzio, hej.
Siema, wariacie. To jest Łukasz, o którym Wam wspominałem. Większość z Was na pewno kojarzy Dera. Świetny wędkarz, jak wspominałem. Co będziemy łowić? Jaki jest nasz cel? Dlaczego tutaj też?
No Radku, ja wybrałem Rugię tylko dlatego, ponieważ lubię łowić duże ryby.
Mówiłem.
Chciałbym tutaj pokazać troszkę łowienia dużych szczupaków. Zobaczymy, czym obdaruje nas woda. Pogoda jest w miarę ok, ale ma się tutaj kształtować duży wyż, co niekorzystnie troszkę wpłynie nam na ryby.
O,
No ale będziemy walczyć. Alternatywą są portowe okonie, które już gdzieś się tam pogrupowały, duże sandacze, także wieczorem, jeśli dzień nam nie wypali, to zawsze mamy jakąś alternatywę.
super. Alternatywa. A nawet jeżeli nie, to musimy z tego skorzystać, bo taka okazja też nieczęsto się zdarza, że możemy łowić w dzień i w nocy grube ryby. Także rewelacyjny plan. My za chwilę się widzimy. Musimy tylko przyprowadzić łódź, wykupić zezwolenia, zorganizować się.
Wykupić zezwolenia.
Do zobaczenia.
Kurczę, przepłynęliśmy naprawdę kilka kilometrów, żeby dotrzeć do mega zatoki. Łukasz w tamtym roku miał tu super wyniki i się okazuje, że mamy kakao. Niestety przy łowieniu szczupaków, także na Rugii, gdzie może być ich dość sporo, nie jest to dobrym rozwiązaniem. Nie, Łukasz, to jednak nie służy dobrze rybom.
No zawsze podstawowy warunek to szukanie czystej wody. Zwiększa to zdecydowanie ilość brań i efektywność łowienia. No tutaj widzisz, kurczę, przejechaliśmy kilka kilometrów wodą. No i się okazało, że woda jest brudna po prostu. Jeszcze oddamy kilka rzutów i będziemy raczej szukać placów z czystą wodą.
Tak robimy. Taki jest plan.
No i
No, <laughs> jak widzicie, musi być wspólna praca przy każdej rybie, nawet przy odczepianiu. Jak są takie uparte, najpierw konsekwentnie biorą, a później w podbieraku szaleją. No i jest pierwsza otwarciowa rybka, Łukaniu.
pierwsza otwarciowa ryba, super.
Jak widzicie, wcale przynęta nie jest duża.
Nie za wielka, ale też masz wiarę do tego sandacza, co?
Tak. Strasznie, ja uwielbiam tą przynętę. Na początku nie zrobiła na mnie tak dużego wrażenia, jak oczywiście później po naprawdę paru pięknych braniach ryb. No i tak od momentu, kiedy ją pierwszy raz dostałem do ręki, czyli jakieś pół roku temu, do teraz daje mi mnóstwo fajnych ryb, a mam nadzieję, że to jest jedna z tych mniejszych, którą tu na Rugii złowimy.
78. Ale to niestety, niestety jest jedna z mniejszych ryb, jakie się łowi na rugi. Oczywiście trafiają się jeszcze mniejsze. Można również wyzerować. Ale mam nadzieję, że właśnie trafiliśmy na ten moment, kiedy faktycznie to będzie jedna z tych mniejszych, a dopiszą też piękne, grube metrówki. Grube szczupaki często łowimy na grube przynęty i mocny sprzęt. Ale myślę, że dużo na ten temat może powiedzieć Łukasz, który ma w tym bez wątpienia ogromne doświadczenie. Także Łukaszku, jaka przynęta, jaka wędka, czy faktycznie duże przynęty są konieczne, żeby łowić ponadmetrowe szczupaki? No i na co warto zwrócić uwagę? Na co łowisz? W dużym skrócie.
Wiesz co, ja łowię generalnie na mocne kije. Nawet bym powiedział na bardzo mocne. Tutaj łowię teraz Monster Stickiem do 260 gram. I tym kijem łowię od 2 lat.
Miazga.
Głównie nim łowię tak naprawdę. Jest to wędka, która pozwala mi rzucać mniejszymi przynętami, tak jak tutaj mam teraz Bullteeza, bez obciążenia. I odległości rzutowe są super, rewelacyjne. Nie ma z tym problemu, a za chwilę, gdy chcę założyć przynętę, która waży 200-250 gram, również tym kijem rzucam. Jest to po prostu mój super uniwersalny kij szczupakowy.
Aha.
No nie
Ja akurat używam chyba najbardziej znanego kija, czy najbardziej znanej wędki w naszej ofercie, czyli Powercasta 2,55 do 130 gram i uważam, że spełnia mega optymalnie swoje zadanie. Można go przeciążyć, można nie dociążyć wręcz, czyli łowić małymi 10-centymetrowymi, 12-centymetrowymi swimami, ale to, co powiedział Łukasz, dla mnie samego też jest szokiem, że wędka do 260 gram i faktycznie to widzę na własne oczy. Miota kotletami, prawdziwymi kotletami, a za chwilę tak.
dużymi przynętami. A za chwilę zakładać coś małego, lekkiego i tak samo dobrze sobie tym radzisz.
A jak z pracą? Nie gubi ryb?
Właśnie to jest kij, który nie gubi ryb i umówmy się, no, naszym targetem nie są ryby po 60-50 cm.
No
Raczej skupiamy się na rybach od 80 cm w górę, ale hol 70 na tym kiju również jest przyjemny. Jest, ale zawsze masz tę granicę, gdy siądzie ci ryba powyżej metra, że bezpiecznie w trudnym technicznie miejscu ją wyjmiesz, zatrzymasz, przytrzymasz ją, kiedy potrzebujesz.
no tak. Przytrzymasz.
Nie stanowi to żadnego problemu. Wszystko do tego jest zaopatrzone w mocny multiplikator.
Gruba plecionka, tutaj mam założoną plecionkę 0,28.
Jaka właśnie? Jeżeli chcecie jednak animować przynęty własnoręcznie, nie chcecie ich jednostajnie zwijać, no wtedy już należy faktycznie zabrać na łódź drugi kij, nieco krótszy i też odpowiedni do takiej zabawy, jak robi to Łukasz. Co to za model?
Tak, to jest mój drugi, znaczy jeden z dwóch podstawowych kij. To jest krótsza wędka, jest to nowa W6 Jerkbait do 80 gram. Kijek o długości 195 cm. Świetnie nadaje się do przynęt takich jak Swim 15, jak tutaj ten pokazany Swim 12. Krótki kij o sprężystej szczytówce, pięknie zbiera nam przynętę. Możemy sobie animować pracę delikatnymi puknięciami bądź pociągnięciami dłuższymi, płynnymi.
Płynnymi.
To wszystko zależy tak naprawdę od autora, co autor ma na myśli.
Zapewne zwróciliście uwagę <laughs> na długość mojego dolnika. W takiej pozycji jak stoimy, to Łukasz mógłby się od niego oprzeć. Może wielu z Was dziwić taka konstrukcja wędki. Ja przez wiele lat, łowiąc sandacze, łowiąc inne gatunki ryb, a nawet i szczupaki, no ale na mniejsze zestawy, delikatniejsze, w sensie krótsze przynęty, używałem zupełnie innych wędek i dla mnie taki dolnik był katorgą, był w ogóle czymś niezrozumiałym, dlaczego mam używać takich wędek. I tu chyba też możemy trochę wytłumaczyć, o co chodzi, ponieważ jak widzicie, nie trzymam wędki standardowo, jakbym łowił lżejszymi zestawami pod przedramieniem, tylko pod pachą. Pozwala to przede wszystkim trzymać dość jednak mocny, ciężki zestaw, no w miarę komfortowo można powiedzieć. No i też nie zapominamy, że są duże ryby, które nieraz potrafią mocno łupnąć, a my musimy przede wszystkim je dociąć. Więc tego typu układ, jaki widzicie, pod pachą, zaraz to zademonstruję, blisko ciała, w podparciu, w bardzo mocnym takim punkcie osadzenia, pozwala zaciąć praktycznie z biodra. I takie zacięcia są niekiedy wymagane, jeżeli łowimy faktycznie na grube, mięsiste przynęty, musimy ją po prostu przeciągnąć w pysku, no, wymarzonego, największego szczupaka.
Przynęty.
No i skończy się chyba jak zwykle w porcie, przy palikach, pod łódeczkami. Będziemy chyba szukać okoni. Szczupaki postawiły nam bardzo duże wyzwanie, a bardziej <laughs> zamknęły pyski. W związku z tym no, okazuje się, że jest to siła wyższa i nie da się jej przeskoczyć. Stwierdziliśmy, że chyba okonie, co?
Spróbujemy na pewno okoni, no to co dzisiaj się działo cały dzień praktycznie na wodzie. Oj kurde, no bardzo ciężko, totalna flauta, zero ruchu wody, no tego szczupaki na rugi nie lubią. Nic.
Lekki powiew trochę otworzył na moment, nie? Wodę, jeden szczupaczek, jakieś wyjścia brania. Od razu się okazało, że mogą brać i chcą. Wiatr zgasł, zgasły ryby, koniec. Mamy praktycznie końcówkę dnia i chyba właśnie takim rzutem na taśmę spróbujemy.
Staniemy chwilę, coś spróbować złowić jakieś okonie.
Rugia to nie tylko grube szczupaki, nie tylko piękne też momentami sandacze, ale również okonie. I one będą naszym celem. No pozostaje jeszcze być może wieczór. Wiemy, że w porcie łowią na dropa też okonie, ale i sandacze. Mówiąc bardzo ogólnie, czujemy ogromny niedosyt po dzisiejszym dniu. Dowiedzieliśmy się, że w Stralsundzie łupią okonie i sandacze w porcie. Więc postanowiliśmy, że jeszcze ten niedosyt może uda nam się <laughs> zaspokoić nocnymi sandaczami, okoniami. Zobaczymy, co się wydarzy. Ciekawostką jest, że będziemy musieli łowić na dropa, dropshotem, ponieważ o tej porze nie można już łowić na typowe główki, to do czego jesteśmy na co dzień przyzwyczajeni. Mało tego, przynęta nie może być mniejsza niż 4 cale, powiedzmy, i nie może być niżej umieszczona nad dnem niż 60 cm. Także ciekawa rzecz, będziemy próbować sił w dropshocie w nocnym łowieniu drapieżników. Jedyna też pewna rzecz, która na pewno nas tam spotka, to to, że Stralsund jest naprawdę pięknym miastem. Momentami przypomina małą Wenecję albo holenderskie klimatyczne miasteczka. Tym samym, jeżeli nie połowimy, to z całą pewnością chociaż trochę odpoczniemy w otoczeniu pięknego, zabytkowego miasta.
Chyba jednak nie będziemy tutaj sami. Całe nabrzeże już jest obstawione wędkarzami. Spróbujemy z drugiej strony. Może znajdziemy chociaż jeden mały pomost, żeby wykonać kilka rzutów. Zobaczymy.
Przyszliśmy po drugiej stronie promenady. No, jesteśmy na takim małym porciku. Tam widzę teraz miejscowy Niemiec złowi pierwszego sandacza. No zobaczymy. My oddajemy pierwsze rzuty. Próbujemy.
Zestaw dropshotowy zbudowaliśmy w bardzo prosty i klasyczny sposób. Na szczęście też przy użyciu akcesoriów Westina, jak chociażby te ciężarki dropshotowe w czarnym kolorze, matowe. Może też dzięki temu mniej interesują okonie, które lubią nieraz puknąć sobie w ciężarek ołowiany. No i zgodnie z wymogami ShadTeez 10 cm w naturalnym kolorze. I próbujemy, zobaczymy. Dopiero noc się zaczęła. Mam nadzieję, że będzie pełna emocji.
No tak, szatnizik nam się nie sprawdził, bynajmniej w moim przypadku. Teraz szybka zmiana na jaskółeczkę w kolorze Bass Orange. Sprawdzimy może jaskółeczkę. Otworzy nam wodę.
Rybę masz?
Tak, ryba. Pierwszy sandaczyk. Pierwszy sandaczyk z tego wypadu. Jak zwykle, ja nie wiem, my musimy zaczynać zawsze od takich ryb.
Jak nie darzy, to nie darzy. <laughs> Chyba tak, no, w każdym przypadku.
<laughs> Straszne to jest, no ale tak jak mówiłem, zmiana na jaskółkę, pierwszy krótki sandaczyk, no nic, wypinamy go.
Gold Team. Na Hypotiza?
Tak.
No proszę.
No minęła chwilka dosłownie znowu, kurczę, dziecko sandaczowe, zobaczcie jak uderzył, pewnie to będzie widać, cała jaskółka połknięta.
Lepiej? Oczywiście, że będzie lepiej. Noc się dopiero zaczyna. Małe sandacze przodem, później przychodzi pora na te największe. Ja już też miałem kilka dobrych brań, także zobaczymy. No. Najwyżej prosto z portu popłyniemy na szczupaki rano. Ale złowimy.
No mamy kolejnego małego sandaczyka, któregoś z kolei już. Znowu ta sama przynęta. Jak widać, przynęta się sprawdza. Zjedzony cały. No nic. Czekamy cały czas na te większe.
Naprawdę.
No i w końcu
Łup prawdziwego kotleta.
po długich próbach udało się złowić fajnego okonka. Przynęta cały czas niezmiennie ta sama. No super.
Pięknie.
Bum. Jednak opłacało się trochę posiedzieć. Nie miałem dziś tylu brań, tylu ryb co Łukasz. Ale
Ale świetna ryba, no, w końcu.
ślepej kurze ziarko się trafi, jak mówią.
Piękny.
A jest ciemno, więc miałem szanse dużo większe. Ale jest średnio wpięty, kurwa.
No pięknie, super. Mamy rybkę.
Uważaj na ręce. Jest!
No gratuluję, Radzio. <laughs> Super ryba.
Uważaj na rękę.
Widzę, widzę.
Wyczepiony.
Pięknie. Na lusterko. Super, ekstra.
Słuchajcie, na ostatnich zawodach podbierak był za mały. Teraz w ogóle nie mam podbieraka, <laughs> ale jest Łukaniu.
Super, piąteczka.
Brawo.
Fajnie. Po tylu wyjściach.
Teamwork.
Taki akurat robiliśmy teraz dryf. Kilkanaście wyjść pod rząd, brania, spadły nam ryby, no i w końcu wyjeżdża pierwsza rybka. Słuchajcie, nieodzownym elementem łowienia szczupaków na płytkich, rozległych miejscach. Takim łowiskiem głównie jest rugia, jest dryfkotwica, która spowalnia nam dryf łodzi. Świetne urządzenie, proste w obsłudze. Trójkącik, który zbiera woda. Pływaczek, który też zapobiega nam utonięciu tej dryfkotwy. Nawet jak nam się odczepi gdzieś niefartownie od łodzi, możemy ją szybko zlokalizować, wrócić po nią. Na pewno podstawowe narzędzie łowcy szczupaków.
No super, mamy kolejnego szczupaka. Trafiliśmy po prostu na zgrupowanie, gdzie te ryby są. Kolejny dryf, ja podbiorę razie. Zobaczcie, jak szczupaki chcą zażerać. Popatrzcie, gdzie, jak zassał swima. Piękny strzał, super. Fajna rybka.
Naprawdę nie było łatwo. Nie można powiedzieć, że jedziemy na Rugię, jedziemy do Szwecji i łupiemy na zawołanie. To, że teraz odpaliły ryby, naprawdę kosztowało nas kilka długich godzin pływania, szukania. W końcu odpaliły. Może jeszcze kilka nam się uda złowić. Jeżeli nie, to i tak to jest przy tej pogodzie i wahaniach ciśnienia, pogody, wiatru, słońca. Duży sukces, że w końcu je namierzyliśmy.
No i dopłynęliśmy.
Rugia nas pożegnała no, słońcem i wodą, słoną wodą, ponieważ w końcu zaczęła falować. To, co lubią szczupaki, w końcu i my się tego doczekaliśmy i ryby. Co można powiedzieć, nie było łatwo, to był kolejny trudny wyjazd. Pokazuje, że nie zawsze właśnie na Rugii w Skandynawii można na zawołanie od tak łowić ryby. W naszym przypadku te 2 dni okazały się chyba trochę za mało na Rugię.
Za krótkie. To było za mało, też mi się tak wydaje, szczególnie ten wczorajszy dzień, który spędziliśmy cały na wodzie. Totalna flauta, zero ruchu powietrza. To nie sprzyjało rybom. No i tak naprawdę zaliczyliśmy wielką porażkę. Nie udało się nic wypracować, jedno branie tylko rano. Co? Trudno. Pojechaliśmy na portowe łowienie, na dropshota. Tam złowiliśmy kilka fajnych ryb. Piękny sandacz Radka, około 80 cm.
Tak na zakończenie, no generalnie coś się działo, ale wymagało to od nas, można powiedzieć, dużo pracy, dużo wysiłku, trochę nieprzespanej nocy, ale to wszystko było bardzo, bardzo przyjemne. No i nagle pojawiły się ryby. Ryby, które zaczęły odprowadzać Zander Teeza. Tak jak mówię, moja ulubiona Przynęta, za każdym razem to podkręcam.
Jednego szczupaka złowiłeś tak naprawdę na Zanderteeza, tak?
Dokładnie, ale tylko odprowadzały i to już dało nam do myślenia, ponieważ jeżeli chcą tutaj ryby i generalnie jeżeli szczupak chce, to jest łupnięcie, jest pompa, jest ryba. Jak odprowadzają, trzeba kombinować. Przerzuciliśmy trochę różnych kolorów, ty też jakieś inne chyba kolory zacząłeś stosować.
Tak, kilka wyjść, bardziej jaskrawe kolory i naturalne, aż w końcu założyliśmy swima, dwunasteczkę w naturalnych kolorach, takich błyskających. Ja tutaj headlightcik, Radek w taki lustereczko.
Ja lustereczko.
No i rybki się odpaliły, kolejne dryfy, wyjścia, brania. Kilka ryb udało się złowić. Nie były to jakieś super okazałe ryby, które tutaj się łowi i po które się tutaj przyjeżdża, ale i tak zadowoleni co nas, bo nie mieliśmy dzisiaj też za dużo czasu. Jednak wiedzieliśmy, że ta pogoda, która dzisiaj jest, musimy ją po prostu wykorzystać, bo to jest dobra pogoda na te szczupaki.
Dokładnie, dała cień nadziei, że w końcu się obudzą i tak się stało. Mało tego, te wszystkie ryby były skumulowane na niewielkiej przestrzeni. Były wyjścia, były brania, były spady. Po prostu w jednym tak naprawdę dryfie mieliśmy około 7 ryb bodajże na kiju w zasięgu wzroku, ale ten dryf był tak naprawdę kilkudziesięciometrowy.
Tak.
Nie robiliśmy kilometrów na wodzie, więc to też pokazało, że dzisiejszy dzień jest dobry. No ale cóż.
No i kolejne powtórzenia tego dryfu też przyniosły nam kolejne ryby, także jeśli traficie takie miejsce na Rugii, będziecie widzieli, że jest jakaś kumulacja szczupaków, powtarzajcie te miejsca, ponieważ w każdym momencie może wam wyjechać po prostu duża, bardzo duża ryba.
I co najważniejsze, to co myślę płynie także z wielkiego doświadczenia Łukasza. Determinacja, upór i konsekwencja. To jest podstawa w łowieniu wszelkich gatunków ryb, ale chyba w przypadku szczupaków jest to naprawdę podstawa podstaw, nieoceniona rzecz.
Nieocenione.
Także życzymy Wam tego. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki bardzo, do zobaczenia. Hej!
Do zobaczenia, cześć.